Wchodzę, proszę pani, codziennie i codziennie, proszę pani, oglądam, mimo że nie lubię muminków, powiedziała księżna ciemności. I ja taką właśnie postawę szanuję. Muminków nie lubi, a jednak ogląda. I z dedykacją dla księżnej ciemności otwieramy ciemne pudełko kalendarza adwentowego z herbatkami, dodam muminkowymi, ku uciesze naszych czarnych serduszek. I dziś trafiliśmy na herbatę czarną o smaku jagodowej mafinki. Trzeba przyznać, że pachnie bardzo ładnie. Przejdźmy teraz do kalendarza z figurkami i pod ósemką na pewno jakaś figurka. Zobaczmy kto. Tatuś Muminka. No i elegancko. Mamy pana w meloniku razem z laseczką. Bardzo fajna postać. Wylosujmy hasło na dziś i cóż ten tata Muminka będzie robił? Czyszczenie butów przed Mikołajkami. Zaproponowane przez Nightmarish Unicorn. Hmm, powiem, że to dla mnie taka nowość. Nie słyszałam o tej tradycji. Jeśli u Was jest tak samo, to piszcie, a może macie jakieś inne tradycje związane z Mikołajkami. Co prawda Mikołajki już mamy za sobą, no ale jesteśmy w tym świątecznym czasie, więc możemy sobie tutaj poopowiadać. Poszukajmy ósemeczki i mamy zdrowego cukierka. Chyba taki sam był w pierwszym okienku, o ile się nie mylę. Także nie będę na razie otwierać. I zobaczmy, co w Kayet. No i jak zwykle zatrzymujemy wideo i wpisujemy, co to może być. Taki kształt gwiazdki. Może w końcu będzie temperówka, bo gumkę już mamy. Zobaczmy. Otwieram i w środku jest... Cóż to takiego? Hmm, taki... Aj, dobra. To jest taki zaczep. No, nie powiedziałabym, że to są przybory, którymi można coś narysować, ale też jest to bardziej dla mnie praktyczne niż popit. Wylosujmy teraz przybory i będą to pisaki pędzelkowe, akwarelowe. Nie jest to moje ulubione medium, ale cóż poradzić. Przyszykujmy sobie szkicownik. Kto mnie śledzi od dłuższego czasu, to chyba już poznaje go. Co roku go używam i wychodzi na to, że w sumie tylko i wyłącznie do kalendarza adwentowego, bo są tam tylko rysunki z kalendarza. Chyba będzie trzeba to kiedyś zmienić. No i oczywiście wjeżdżają pisaki akwarelowe, tak oto się prezentują, już mi się opakowanie troszkę zepsuło. A dzisiaj szkic wyjątkowo zrobię kredką akwarelową. Jak zawsze najpierw herbatka i kiedy już herbatka jest, ruszamy do akcji. Jakoś tak nie mam pomysłu, jak z tymi pisakami sobie radzić, żeby fajnie wyszły na kartce. Próbuję sobie pędzelkiem wodnym pobrać troszeczkę tego pigmentu i nakładam na kartkę. Wyszło plamiasto, no ale jeszcze parę cieni. Na końcu obrysowałam cienkopisem, żeby miało to jakiś wyraz. Szkic koncepcyjny podobał mi się bardziej niż ostateczny rysunek, no ale jak na moją niechęć do tego medium, to i tak wyszło nieźle. Tak prezentuje się tata Muminka, który czyści buty znajdujące się na strychu, no bo wiadomo, że muminki butów raczej nie noszą. Są to buty, które dostał w prezencie podczas jednych ze swoich wypraw i zawsze pamięta, żeby je wyczyścić i pielęgnować, żeby się nie zniszczyły. Pytanie do tych, co śledzili mnie podczas tegorocznego Inktobera, czy poznajecie, co to za buty i kto je ostatnio znalazł i chciał założyć? Zobaczymy, kto oglądał.